Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa na posiedzeniu nadzwyczajnej czterdziestej pierwszej sesji nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Surażu. Przepraszam bardzo. czterdziestej pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Surażu. Witam pana burmistrza, panią, pana sekretarza, panią skarbnik, witam panią inspektor, wszystkich państwa radnych oraz obecnych na sesji sołtysów. Proszę państwa, materiały na sesję zostały państwu dostarczone. Niezbędne są zmian, jest dokonanie zmian w budżecie i w wieloletniej prognozie finansowej w związku z rozstrzygniętym przetargiem na wymianę i rozbudowę oświetlenia ulicznego. Niniejszym otwieram obrady czterdziestej pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Surażu i proponuję przejść do punktu drugiego. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Panie sekretarzu, może oddam panu głos.
Generalnie tak, rozstrzygnęliśmy już drugi ten przetarg, który ogłosiliśmy. Po rozstrzygnięciu przetargu minęły już ten okres na jakby odwołania. Otrzymaliśmy już promesę również z banku, czyli udało się to wszystko szybko jakoś proceduralnie przejść i te zmiany, żeby już jakby nie czekać do końca miesiąca na tą sesję w czerwcową, jak najszybciej jakby ruszyć z tym podpisaniem umowy i wykonaniem tej modernizacji, w szczególności wymianą lamp. Natomiast tamten drugi etap, który dotyczy w szczególności rozbudowy, właśnie jest przesunięty. Umowa obejmuje również przyszły rok, dlatego też te zmiany są wynikiem tego, że to jest wieloletnia inwestycja. Tak pokrótce.
Prosiłabym jeszcze o dodanie informacji, kiedy wykonawca, w jakim terminie ma zrealizować. Planuje wejść na, z rozpoczęciem prac.
Planowany termin podpisania umowy to wstępnie jest na dwunastego, jesteśmy już umówieni. Po podpisaniu umowy wykonawca jakby złoży zamówienie po uzgodnieniu tutaj z nami tych od strony tak jakby technicznej tych lamp, czyli czy zgodności z P F U, czyli programem funkcjonalno-użytkowym, i będzie złożone zamówienie na lampy. Okres oczekiwania, no w zależności to trudno powiedzieć, natomiast termin modernizacji jest na piętnastego września przewidziany i to jest zakończenie, tak, i to jest wymiany lamp. Może w tym również, jeżeli to proceduralnie uda się z P G E, przeforsować, to również dowieszenia zostaną wykonane, natomiast sama rozbudowa to zostanie przygotowana dokumentacja, uzyskane pozwolenie, czy tam w naszych drogach to z nami będzie uzgodnione, natomiast przy drogach powiatowych z P Z D plus pozwolenie na budowę, bo to jest już stricte budowlana sprawa. I to jest przewidziane na przyszły rok, jeżeli natomiast uda się tą wszystką dokumentację szybko przeprocedować, to może i w tym roku jeszcze się uda, ale to na razie modernizacja jest priorytetem.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie projektu uchwały w sprawie, w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Jeśli nie widzę, to bardzo proszę o przegłosowanie. czternaście głosów za przy czternastu radnych obecnych. Dziękuję bardzo. W ślad za uchwałą w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok konieczne jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Suraż na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty dziewiąty. Pani sekre-, pani skarbnik, może tym razem oddam głos. Bardzo proszę, pani skarbnik.
Dobrze, dziękuję bardzo. Tak jak było powiedziane, że to jest w, w ślad za zmianami w budżecie, może ja tutaj tak przybliżę kwotowo, jak inwestycja się...
Bardzo bym prosiła.
To ja przeczytam objaśnienia przyjętych zmian. W załączniku numer jeden wieloletniej prognozy finansowej gminy Suraż w związku ze zmianami budżetu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaktualizowano plan dochodów, wydatków i przychodów. I wstawiono nowe przedsięwzięcie pod nazwą Rozbudowa, modernizacja oświetlenia ulicznego na terenie gminy Suraż do realizacji w okresie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego zgodnie z promesą z B G K na środki z programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Pierwszy etap, który odby- będzie odbywał się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, opiewa na wartość, łączne nakłady finansowe dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt pięć groszy, z tego dziewięćset siedemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia sześć złotych dwadzieścia pięć groszy są to środku, środki z programu inwestycji strategicznych Polski Ład oraz wkład własny gminy siedemdziesiąt dwa tysiące czterdzieści siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Drugi etap zaplanowany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, łączne nakłady finansowe dziewięćset czterdzieści dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć złotych dwadzieścia pięć groszy, z czego dziewięćset siedemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia sześć złotych dwadzieścia pięć groszy środki z programu inwestycji strategicznych Polski Ład oraz wkład własny gminy dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Łączna wartość przedsięwzięcia po zmianach wynosi milion dziewięćset sześćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset złotych.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, czy są jakieś pytania odnośnie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Suraż na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty dziewiąty? Nie widzę. Skoro nie widzę, to bardzo proszę o przegłosowanie.
Bardzo proszę o używanie pilotów. Panie Bogdanie, dziękuję bardzo. piętnaście głosów za przy piętnastu radnych obecnych. Proszę Państwa, punkt czwarty. Zakończenie obrad czterdziestej pierwszej nadzwyczajnej, nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Surażu. Dziękuję bardzo. Niniejszym zamykam posiedzenie obrad.